Siemaneczko, z tej strony Dirtowy Bubu i dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób wymienić obręcz w Waszym rowerze. Zapraszam. W tym odcinku będę przeplatać tylko obręcz. Żeby to zrobić, muszę najpierw zdjąć oponę. Ok, jak już mamy zdjęte opony z naszej obręczy, to zanim będziemy poluzowywać szprychy, warto zwrócić uwagę na to, czy nasza nowa obręcz jest podobna do tej poprzedniej. Mam na myśli to, że ma taką samą ilość otworów i to, że profil tej obręczy jest na maksa zbliżony. Czyli odległość na przeciwległych otworów musi być ta sama oraz grubość obręczy też musi być ta sama. Grubość tutaj mierzona wewnętrznie, bo jeżeli Wam się nie pokryją te dwa rozmiary, to po prostu nie możecie sobie tak łatwo tego zrobić, jak to zrobimy na filmie, tylko będziecie musieli niestety, ale wymieniać również szprychę. W tym wypadku mam obręcz Dartmoor Sniper i zmieniam ją na Ridera i w tą stronę to powinno zadziałać. Teraz biorę klucz do szprych i za pomocą tego klucza do szprych będę chciał stopniowo po kolei poluzować każdą ze szprych. Jeszcze nie odkręcam całkowicie, ale będę je po prostu poluzowywać. Ok, każdą ze szprych tutaj poluzowałem stopniowo, także każdą z nich mam luźno. Teraz co robię, to zdejmuję taśmę z obręczy. Po zdjęciu naszej taśmy będziemy porównywać do siebie dwie obręcze. I teraz ważna sprawa. Większość obręczy na rynku jest kierunkowa. To znaczy, że tak jak tutaj widzicie, jeden otwór jest do lewej, drugi do prawej, do lewej, do prawej. I teraz cały sekret polega na tym, że musimy zacząć od naszego wentyla i musimy mieć zgodność w tym, że jeden idzie do lewej, drugi do prawej. Teraz jak widzicie, zestawiłem ze sobą dwie obręcze naraz i widzimy tutaj, że jeden z otworów idzie do lewej, drugi do prawej strony i tutaj na obręczy snajpera widać to delikatnie słabiej, ale też widać, że ten jest troszeczkę bardziej do lewej, ten troszeczkę bardziej do prawej. I teraz jak już mamy zestawione je tak blisko siebie, to możemy się posłużyć taśmą izolacyjną i je po prostu obwiązać w dwóch miejscach. Jak już mamy połączone ze sobą dwie obręcze, to teraz proponuję Wam zaczynać od otworu na wentyl, ponieważ on jest takim naszym punktem wyjściowym. Czyli co robimy? Będę chciał po prostu odkręcić po jednym nyplu. Można się do tego posłużyć tutaj wkrętareczką, będzie jeszcze szybciej. I teraz będę tutaj trafiać nypelkiem od dołu I będziemy to tutaj próbowali sobie fajnie na szybkości wkręcić. Na razie to dokręcamy, byleby to nam troszeczkę załapało. To jeszcze nie musi tutaj trzymać, nie dokręcamy tego na pewno mocno. Im więcej szprych tutaj poluzujemy, tym będzie nam to tutaj łatwiej wszystko podokręcać. Takim protipem może być użycie jednej ze szprych, delikatne wkręcenie ją. I teraz odkręcamy sobie. O. Mamy go tutaj odkręcone. Przekładam szprychę na swoje docelowe miejsce. Można sobie troszeczkę dokręcić śrubokrętem. No jak widzicie, dwie szprychy mamy już załatwione. Działamy teraz dalej. Będziemy chcieli przepleść każdą ze szprych. Jak widzicie, posługuję się tutaj takim małym wkrętakiem i co ważne, nie dokręcajcie tego jeszcze mocno. Chodzi o to, żeby tylko delikatnie załapał gwint. Nie chodzi tutaj o to, żeby teraz te szprychy w jakiś sposób napinać. Chodzi tylko o to, żeby załapało gwint i żeby nam to koło się trzymało kupy. I w ten oto sposób lecimy szprycha po szprysze. I nawet dobrze odmieniłem. I widzimy się za chwilę. I jak widzicie, całe koło jest już przeplecione. Teraz będę po kolei naciągać szprychy równomiernie. I tutaj powiem Wam takiego protipa, że jak widzicie, każda szprycha ma swój gwint i ja to robię w ten sposób, że każdy z nypli dokręcam do momentu, w którym ten gwint się kończy. Czyli teraz każda ze szprych będzie napięta w miarę równomiernie i teraz tak samo przechodzę od wentyla przez całą obręcz, po prostu dokręcam, żeby było git. O, jak widzicie, teraz schowa mi się ten gwint i teraz po kolei robię tak z każdą. I tutaj co ważne, nie przesadzamy z siłą, nie chcemy napiąć każdej szprychy teraz na maksa po kolei. Nie, na razie, żeby ten gwint nam zachwycił i od momentu, w którym ten gwint nam się cały schowa, po kolei, po pół obrotu, po obrót, każdą ze szprych. Wtedy będziemy mieli pewność, że to idzie wszystko równomiernie, bo jeżeli nie będziecie tego robić równomiernie, to zrobi wam się jajo. I w momencie, w którym już mamy napięte tutaj troszeczkę te szprychy, już są zachwycone, <laughs> Już są chwycone, to możemy takie koło wkręcić do centrownicy. Ja centrownicy niestety w mojej rowerowni nie mam, więc wkręcam to od razu do roweru, żeby zobaczyć, czy koło idzie w jednej osi, czy nie idzie za bardzo do lewej, czy do prawej strony. No wkręcam i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Jesteśmy sobie w stanie to od razu zobaczyć, jak to koło tutaj wygląda. Czy prześwity są tutaj w równych miejscach, to oczywiście jeszcze zobaczymy podczas dalszego centrowania, czy to wszystko idzie w dobrą stronę. Ale myślę, że jest całkiem git. Teraz przechodzę do centrowania i zaczynam od tych szprych, które są najbardziej luźne, delikatnie je dokręcam i wtedy co pół obrotu po prostu lecę z tematem i cały czas patrzę, w którą stronę mi to koło ucieka. Jeżeli w którąś ucieka, to to koryguję. Co do centrowania, to nie chcę tutaj robić tego w tym odcinku po łebkach. Zrobię na pewno osobny odcinek, gdzie dokładnie wytłumaczę, jak wycentrować koło, co to jest zaplot na 3 krzyże, co to jest zaplot na 2 krzyże, jak uzupełniać szprychy w kole, bo temat jest długi, a chcę to zrobić naprawdę dobrze. Takim jeszcze kolejnym z protipów jest to, żeby co jakiś czas, co kilka dokręceń sobie te szprychy odpuścić, sobie nadusić i przez to Wam się układa równomiernie to całe koło, a często tak jest, że wycentrujecie sobie koło i jeżeli nie odpuścicie tych szprych, to zrobicie jednego bunny hopa i już Wam macie z powrotem krzywe koło. To właśnie dlatego, że te napięcia są nierównomiernie rozłożone i dopiero teraz po takim odpuszczeniu to wszystko wygląda troszeczkę lepiej. No i okej, mamy tutaj koło już wycentrowane. Oczywiście w takich domowych warunkach bez centrownicy nie będzie to zrobione idealnie, ale jako że obręcz, którą tutaj właśnie zaplotłem, jest używana i będzie do mojego drugiego roweru, to nie mam wobec tego jakichś większych wymagań. Powiem Wam, że dzięki umiejętności przeplatania obręczy zaoszczędzacie naprawdę dużo pieniędzy, a dzięki znajomości tego patentu na przykład ze szprychą, to nie szukacie nypli po obręczy, nie musicie się z tym za bardzo męczyć. Nawet jeżeli nie macie umiejętności w centrowaniu, to myślę, że jesteście w stanie przepleść sobie obręcz i po prostu zanieść ją potem do wycentrowania. Na pewno będzie to tańsza opcja niż danie do serwisu całego koła do przeplecenia, bo to będzie koszt, nie wiem, kilkudziesięciu złotych, nie wiem, od 50 w górę, a jak jesteście z Warszawy, to pewnie się dziwicie, że tak tanio. W ogóle pozdrawiam tamtejszy rynek rowerowy, bo ceny są astronomiczne. No, a tutaj godzinka roboty, możecie je dać teraz do centrowania, jak chcecie mieć idealnie. Jak nie chcecie mieć idealnie, albo jak jesteście w stanie zrobić idealnie, to macie gotowe koło i ruszacie w trasę. Pewnie się zastanawiacie, czemu zrobiłem tutaj taką podmiankę. Wszystkiego się dowiecie jeszcze wkrótce. Na tej obręczy zbuduję nowe koło i to też Wam pokażę, jak to zaplatać, jak dobierać długość szprych, jak to wszystko poobliczać. Pobawimy się troszeczkę kalkulatorem.
I będzie fajnie. Także koniecznie zostaw subskrypcję, jeżeli jesteś nowy, zostaw łapę w górę i napisz w komentarzu coś miłego, jeżeli to, co robię, wnosi wartość w twoje życie. No i to tyle. Z fartem. Miłego, jeżeli to, co robisz, wnosi wartość w twoje życie.
Powiedziałeś, że to, co robisz, że ty robisz, w sensie, że ktoś robi, nie, że to, co ja robię, w sensie ty. <laughs> Co?
No i najwyżej się podmieni to jedno słowo. No. Myślę, że całkiem spoko ten odcinek wyszedł. Bo nie ma takich rzeczy na YouTubach. No i fajnie. A koło zrobione.